Witam serdecznie, Konrad Reniewicz, AGENCJA SMOLAR. Jest to pierwsze nasze nagranie w tym roku, w związku z tym chciałbym życzyć Państwu w imieniu naszej agencji wielu wielkich wygranych. Zaczynamy pierwsze nagranie. Na Państwa ekranach pojawiają się parametry dzisiejszego losowania. Jest to odjazdowa loteria Tymbark na stacjach Orlen. Ja przystępuję do wpisania zakresu Państwa zgłoszeń. Wybieram teraz plik, z którego będziemy losowali. Zaznaczam dane. I za chwilę poznamy pierwszego laureata nagrody głównej, czyli motocykla Honda, a jest to numer porządkowy 2648, numer telefonu to 505, końcówka 542. Numer dowodu zakupu to W382447. Laureatem rezerwowym nagrody głównej jest numer porządkowy 261, numer telefonu to 501, końcówka 277. Numer dowodu zakupu to W521041. Ja przystępuję do dalszej części losowania. Serdecznie gratulujemy i do zobaczenia.